Witam, tutaj Ogonek221, a koło mnie...
Paweek, siemanko.
Ty, o, tu jesteś. To jest Pawka serwer, który sobie założył i stworzył to wszystko, co tu właśnie widzimy. Choć w sumie to nie jest wszystko. Tego jest od, także tak powiem, od chy.
Od chuja.
No, dobra, nieważne. Tutaj też coś mamy. To na razie jest... Wow, to na razie jest taki filmik, taki pokazowy, co tutaj jest, się dzieje i w ogóle. I myślę, że tutaj zagramy. Jakiś let's play może zrobimy czy coś, ale jeszcze nic nie wiadomo. O, więc tak, zwiedzamy. To jakieś, nie wiem, doniczki, jakaś alchemia. Dziwne. Pomagałem trochę Pawciowi, nie powiem, że nie, ponieważ mnie o to poprosił.
Za to bardzo dziękuję.
He, nie ma sprawy. Zobaczmy, co tu w skrzyniach.
O kurwa.
Co jest?
Creeper? Nie, bo creeper był.
A. Dobra, idę ale to jest cudne, to. Dobra, spoko, ale to jest cudne. Tam, gdzie się spotkaliśmy, to jest cudne. Lecę teraz tutaj, pójdziemy sobie. Z kim ty się tam lejesz, ty?
NPC leją.
Zniszczymy sobie troszkę, cześć.
Siema.
Zrobimy sobie troszkę, zobaczymy. Dziwne, że na 1.4.5 zombie leje się z NPC, ale to nieważne. Tak, drzewo z serem, pomysłowe. <laughs> O, ping, kurde. Dobra. Polecimy sobie tam. Widzę tu co... Wow! Paweek, chodź zoba.
Czekaj, tepnę się. No jestem, a to wiem.
Jaki Alfons. Ciekawe, czy do niego wejść można. Dobra, nieważne. Lecę dalej.
Fajnie by się palił.
Nie, nie.
Albo TNT go by wysadzić.
Ale zaraz coś zrobimy. Pawcio, chodź zoba. Jesteś tu?
Czekaj.
Patrz, chodź zoba. Chodź, pa.
Nie!
<laughs> Żartuję. A co w nim jest?
Nic. Kompletnie nic.
Ale fajnie to w środku wygląda. Dobra, lecimy. Lecimy, pokażę wam coś wielkiego, przy którym z Pawciem się męczyliśmy ponad nad tym 2 godziny, żeby ustawić szkło. To było normalnie masakryczne. Ja wam mówię, masakra. Dobra, polecimy sobie. Ale to jest cudne. Podoba się wam? Napiszcie w komentarzach, proszę was bardzo, czy wam się podoba.
Zrobimy tu jakieś let's play?
Zrobimy.
Można by było zrobić. Na razie to taki ten będzie filmik pokazowy, jak już wcześniej wspomniałem. Na pokazówkę dla was. Tu nie wiem, co to jest, jakiś robal. Ale to nieważne. Lecimy. Zobaczcie. Nad tym szkłem męczył się przeważnie Paweek, bo mi się, <laughs> tak powiem, że nie chciało mi się tego robić. I cała zasługa przy tym szkle jest w sumie jego. Naprawdę ma niezłą pomysłowość, strasznie mi się to podoba. I ogólnie jest dobrze. Tutaj, o gdzie też, tutaj, o jest dobra, idziemy, pójdziemy sobie tam. Tutaj jest spawner świnek, więc mamy darmowe jedzonko. Kurde, nie mogę polecieć. Dobra. Wow, a to co? Bawiłeś się tu z redstone'em?
Ja?
No.
Ja? Nie, nie, ja się nic nie bawiłem.
<laughs> Widać. Tu całe w redstone'ie jest, ty.
Oj, dobra.
No dobra, sorry. Ty, metro znalazłem.
No jest metro.
Ej, spoko. Napisałeś, wózki są w skrzyniach, a tu skrzyni nie ma.
A. Oj.
<laughs> Dobra. Oh no. Tutaj jakieś tam ten. O, pokażę wam. Ogólnie to robił sam Pawcio, ponieważ ja nie miałem czasu, ponieważ miałem naukę. Pawcio to robił sam. Naprawdę to jest świetne, mówię wam. Naprawdę to jest przepiękne, jak to wygląda z tym glowstone'em i w ogóle naprawdę masakra. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Ile ty żeś to robił?
Słucham?
Ile ty żeś stadion ten robił?
Stadion to są... To było jakieś 2 godziny.
Wow, ale
Ale teraz wiesz co, muszę zmienić to. I tam lód tu.
to ja ci tak pomogę. Jeszcze sobie zwiedzimy takie trzy domki, co wyglądają jak po Japonii. Wiesz, co najlepiej zrobić?
Znaczy właśnie też tak o tym pomyślałem, tylko nie można się rozpędzać.
A no w sumie nie, bo to się rozejdzie, nie?
A, ale to jak się przypilnuje, to w sumie.
Będzie okej, też mi się tak wydaje.
To ty rozpalaj, a ja wezmę takie coś zrobię.
O. Ty no to się jara, <laughs> pomóż mi, czekaj, wodę rozleję.
Znaczy nie, tam jest stal pod spodem, to wiesz, to się za bardzo nie spali.
No tak, ale rozejdzie się po trybunach.
Ja wiem, nie.
Dobra, zaraz się zatopi. Znaczy zatopi, ugasi ten zasrany ogień. Dobra. Dobra. Dobra.
Zamiast tego dodam lód.
Tu będzie, tu będzie, tu będzie i tu będzie. Kurde. Nie ma. No nie. Ej, co pod tym jest? Wow, ale zwała.
Nic.
Fajnie nawet. Wow. A to co to jest? Wejście numer 1, szatnia. Trochę duża ta szatnia. Wyjście ewakuacyjne. Wow. Nawet nieźle. Jest okej.
Szymon!
O, w dupę, <laughs> sorry.
Nie, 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 nie lej wody.
Czemu?
Ręką, bo tak to wiesz, wodę potem ciężko będzie ten.
A, no dobra, okej. Dobra, to ja idę pokazać te trzy domki i przylecę do ciebie i zakończymy ten odcinek, okej?
No dobra. Dobra, dobra.
Dobra. Ale wyczapista góra. To też jest ładna. Nie ładują mi się czanki, nie wiem czemu. O, proszę zobaczcie. Tutaj takie Japanese styl.
JDM style. Tak to w sumie się mówi na japoński styl tuningowania samochodów, Hondy, Toyoty i tak dalej, ale jak to woli.
No. Naprawdę. Ogólnie ten serwer, który Pawcio zrobił, w sumie no zrobiliśmy, zrobił, ale naprawdę jaram się i to grubo. O, jeszcze polecimy, ja to nazwałem, nie powiem jak.
No.
Bez skojarzeń. Proszę zobaczcie. Całe z drewna. I tutaj jeszcze takie krzaki na dole, to już w ogóle nie powiem, jak to wygląda.
A, o chuju mówisz.
<laughs> Miałeś tego nie mówić.
Oczywiście dzieci tego nie będą słuchać.
No, to jest, ten odcinek jest powyżej plus 18, jeśli to będzie... Nie, no dobra, nieważne. Nie mogę się wysłowić. Dobra. Chodź tu, chodź, chodź. Zakończymy odcinek.
Misiek.
O.
Co jest?
Weź tam, chodź tutaj.
Kurwa mać.
Chodź.
Koniec.
Tak, koniec. Dobra, więc to już na dzisiaj koniec zwiedzania naszego serwera Pawcia. A więc komentujcie, subskrybujcie, my się z wami żegnamy. Na razie, cześć.
Siema.